Dzisiaj będziemy testować dwusiarczek molibdenu. Co to jest? Dodatek do oleju w formie czarnego proszku. Można stosować w olejach silnikowych i przekładniowych. Użyjemy go w Fiacie Stilo do oleju silnikowego i do skrzyni biegów. Jak będzie wyglądał test? Dodamy sobie dwusiarczek do oleju silnikowego w ilości pięć gramów na litr i do oleju w skrzyni biegów w ilości dziesięć gramów na litr. Do silnika zrobimy dolewkę, dlatego że silnik zużywa olej, a do skrzyni biegów dodamy do starego oleju, dlatego że niedawno był wymieniany. Odczytamy parametry przed dodaniem dwusiarczku molibdenu do oleju. Temperatura na zewnątrz dwadzieścia stopni. Silnik rozgrzany do temperatury roboczej, nawet delikatnie spałowany, żeby olej też się zagrzał. A tak wyglądają czasy otwarcia wtrysków. Patrzymy na czasy wtryskiwaczy gazowych, bo na nich będziemy widzieć większą różnicę. Olej ze skrzyni nie jest zbyt czysty, ale innego nie mam, dlatego zastosujemy z powrotem ten. Wymieszamy dwusiarczek molibdenu z odrobinką świeżego oleju. Została mi resztka i wlejemy z powrotem do skrzyni.
I jest dwadzieścia. I teraz druga dawka do silnika. dwadzieścia gramów. Udało mi się wyciągnąć olej przez bagnet, więc dolejemy do starego oleju dwadzieścia trzy, może być. A żeby olej doszedł w każdy zakamarek silnika, trzeba spałować wóz.
A teraz drugi pomiar. Zostało przejechane około siedemset pięćdziesiąt kilometrów. Na zewnątrz jest trochę chłodniej niż ostatnio. Silnik dobrze rozgrzany, tak jak wcześniej. A tak wyglądają czasy wtrysków. Pora na podsumowanie. Jak widzieliście, czasy wtrysków delikatnie się skróciły. Dodatkowo przed dodaniem dwusiarczku molibdenu było słychać lekko stukanie popychaczy zaworowych. Teraz ten dźwięk jest delikatnie cichszy, ale największą różnicę czuć na skrzyni biegów. Po dodaniu preparatu biegi wchodzą lżej i skrzynia biegów pracuje bardziej precyzyjnie. Czy warto zastosować taki dodatek? Według mnie do silnika warto, a do skrzyni biegów zdecydowanie warto. Tym bardziej, że za czterdzieści złotych kupimy pięćdziesięciogramowe opakowanie, które wystarczy nam na dodanie do skrzyni i do silnika. Co się jeszcze zmieniło? Po dodaniu dwusiarczku do oleju Fiat zaczął odpalać na sam widok kluczyka. Dziwne.